Hejka, z tej strony Pawelos i witam w kolejnym odcinku. Jest to odcinek inny od innych odcinków. Jest to odcinek informacyjny. I jak widzicie na ekranie Call of Duty Ghosts dawno nie było z nowego trybu GunGame. A więc zapraszam, oglądajcie sobie. No i jednocześnie posłuchajcie, co mam do powiedzenia, bo jest to troszeczkę ważne. Pierwszy punkt. Moi drodzy, jesteście to wy. I teraz będzie to lizanie dupy, ale to jest lizanie dupy, kurde. Mam tak zajebistych widzów, że się głowy <laughs> nie mieści. Naprawdę. Piszą naprawdę super długie, konkretne i mądre, no można tak powiedzieć, komentarze. I nie są to komentarze typu, kurczę, jak oglądam tych większych youtuberów, czy tam mniejszych, nieważne, mniejsze o to, ale te komentarze, wiecie, pierwszy, drugi, albo fajny film, to komentarze, takie puste komentarze, tak samo jak są puste subskrypcje, to są też puste komentarze, to komentarze, które nic nie dają. A ja na przykład mam takie komentarze, które uczę się normalnie z komentarzy, dowiaduję się nowych rzeczy i to są chyba najlepsze komentarze, jakie możesz dostać. Więc za to, moi drodzy, bardzo dziękuję i za to też zrobię konkurs. Tak, właśnie dlatego, że takie fajne i super komentarze piszecie, więc zrobię konkurs i ten konkurs będzie wkrótce, naprawdę. Przyrzekam, i super, będzie fajna rzecz do wygrania. Szczególnie ja tak myślę. Ja chciałbym tą rzecz wygrać na pewno. Dobra, przechodzimy do następnego punktu. Następny punkt jest to content. Content na moim kanale. Jak widzicie, ja nagrywam przeważnie Battlefielda i Call of Duty Ghosts z konsoli 8 generacji PlayStation 4. Jak na razie po prostu nie ma gier, nie ma w ogóle gier. Nie mam zamiaru nagrywać Zagrajmy w lub takie serie. Na przykład z Tomb Raidera, bo teraz wyszedł Tomb Raider. Nie mam tego zamiaru, bo wydaje mi się, że już inni to zrobili. Ja tego nie chcę robić. Ja chcę zrobić takie krótkie filmiki, na przykład multiplayer. No i właśnie, i mam też zamiar, nie wiem, bo ostatnio widziałem, że chyba, nie wiem, może się wam znudziło już to ciągle multiplayer z Battlefielda, multiplayer z Call of Duty, bo widzę chyba coraz mniej tych komentarzy jest, no niestety, coraz mniej, więc nie wiem. I nie wiem, czy się to wam podoba, bo coraz mniej łapek jest w górę, chociaż wiecie, ja łapki to mnie ganz egal, w ogóle mnie to nie obchodzi. Znaczy, no, obchodzi, ale na to praktycznie nie jest to priorytet. Ale jak widzę, że jest mniej łapek, mało, mało jest łapek, to nie wiem, czy się ludziom to podoba i nie wiem, czy, bo to robię to oczywiście dla was, nie?
Dla siebie i dla was. I nie wiem właśnie, czy robić dalej to, co robię, jak mało jest na przykład zainteresowania. Więc dlaczego nie zrobić coś nowego, zakończyć to i zrobić coś lepszego, coś nowego. Bo zawsze się uczymy, zawsze robimy, możemy zrobić coś lepszego. A więc nie wiem, ja zostawiam to dla was. Co sądzicie? Następny punkt jest to porządek. Porządek szczególnie na moim kanale. Teraz jak widzicie, nowy YouTube jest. Nie będę komentował w ogóle, co myślę o tym, ale jest nowy design i w ogóle nowe. Wszystko nowe zrobili. I tak, i jak widzieliście na moim kanale w ogóle prawie już nie ma linków tych do playlist, na przykład w Battlefieldzie. To z tej racji, że to byłem trochę za leniwy. Ale to się zmieni, to się zmieni. Właśnie w tym momencie już to zrobiłem. Yeah! Więc będzie git. Możecie sobie playlistę otworzyć od samego początku z Call of Duty Ghost, jak i z Battlefielda. A więc pamiętajcie, piszcie tak dobre komentarze, jak piszecie, a będziecie nagradzani, liczba mnoga, nagradzani wiele razy <laughs> będę robił konkursy. No, ja teraz zabiłem ostatniego, ja się żegnam, na razie, cześć, yo. 7 już kill nam wpłynęło i jest piesek, który atakuje nam, zabija nam. Trzymamy się ciągle w jednym punkcie, w tym oczywiście domku. Jest to najmniejsza mapa, jest to najmniejsza mapa ze wszystkich map w grze Call of Duty Ghosts. Ale nie jest aż tak trudno zrobić na niej.